Wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I pochylenia głowy do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Bark do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Naprzemiennie jeden bark do góry, drugi do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I oba barki do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Oba barki do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Zginamy sobie ręce w przedramiona, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Teraz taki ruch. Tu, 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 tu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. Rękę kładziemy sobie na drugie kolano. Siądę dalej, żeby lepiej było widać. Tutaj, o. I taki ruch na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga ręka to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Obie ręce na kolana i łokieć do przodu. W ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tą rękę trzymamy na kolanie, ona do tyłu i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I druga ręka. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Obie ręce przed sobą i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Fantastycznie, super. Łokieć do kolana i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Drugi łokieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Ręce kładziemy przed sobą i zginamy ręce w łokciach, tu do przodu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Ręce z boku i przenosimy tułów lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Fantastycznie. Teraz przenosimy ręce do przodu i odchylamy głowę do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Świetnie. Jedną nogę prostujemy w kolanie, druga zgięta w kolanie i tą zgiętą zakładamy sobie na kolano i góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Koło w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Fantastycznie. I zmiana nogi.
I góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W koło w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Co teraz będzie ćwiczenie na usprawnienie palców stóp. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że palce stóp mogą się dokładnie ruszać tak samo jak palce rąk. Pokazują to osoby, które no, nie mają rąk i grają na gitarze, czy na pianinie, czy tam na innych instrumentach. I teraz jak usprawnić? Na razie usprawnimy te palce rękoma, czyli zginamy nogę w kolanie i palec po palcu robimy sobie góra, dół, tak jakbyśmy ten mały. Góra, dół, góra, dół. Reszta jest nieruchoma, a góra, dół. Czyli tą ręką unieruchamiam pozostałe palce, tylko te malutki. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi palec od tego malutkiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Środkowy palec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz ten drugi paluch od dużego palucha, a ten najbliższy palec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz duży paluch, góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze spróbujemy na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jedna noga przećwiczona, teraz druga noga. To samo. Zaczynamy od tego malutkiego palucha. Raz, dwa, 8, 9, 10. Drugi paluch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Środkowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Palec przy dużym paluchu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie. U mnie już te paluszki malutkie w nodze cieplutkie zaczynały być. Tak czuję, że tam krew krąży. Napiszcie jak u was, czy też takie ciepło się zaczynają robić. <clears throat> Pięta w pachwinę, podpieramy się z tyłu, albo przesunę się, oprę się o ścianę, tak? Albo podpieramy się z tyłu, albo opieramy się o ścianę. <clears throat> Pięta w pachwinę i sobie macham to do 20. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 20. Pięknie. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 20. Fantastycznie. Teraz obie nogi. I obie nogi robią to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 20. Bardzo dobrze. Chwytamy się za piętę, prostujemy nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I druga noga. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze stopy na zewnątrz do środka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stopy w koło. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I kładziemy nasz tułów na uda, chwytamy się rękoma za stopy i trzymamy pozycję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga dziesiątka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Powolutku wychodzimy z pozycji i 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, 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 wdech, wydech i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie na dzisiejszym rozruchu. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia. Dziękuję wszystkim za komentarze, za polubienia, za lajki, za serduszka, za diamenty, za subskrypcje. Dziękuję wszystkim za uwagę i do miłego zobaczenia jutro mniej więcej o tej samej porze. Miłego dnia wszystkim życzę.